Dzisiaj się skoncentrujemy na bezie i ta beza będzie z guawą. Do tego będzie bardzo prosty krem z mascarpone i z jogurtu, z limonką i to wszystko będzie z miętą i z malinami. Finger licking good. Pyszne to będzie. Zaczynamy od bezy.
Zaczniemy od bezy.
Dobra, jedziemy dalej. Potrzebujemy zrobić kard na musie z guawy. I z ananasa, i z maliny też. Na spód idzie krem z mascarpone. Hopla. Krem z guawy. Trochę świeżych malin. Beza dzięki guawie dostaje takiego egzotycznego kopa i smakuje naprawdę świetnie.